Dzień dobry, drodzy Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. W imieniu prezydenta Bydgoszczy, pana Rafała Bruskiego, dyrektora Opery Nowa, pana Macieja Figasa, serdecznie witamy wszystkich zebranych w szczególnym tym miejscu i w szczególnej chwili. Bydgoszcz, drodzy Państwo, to łuczniczka, a łuczniczka za momencik już dwie to Bydgoszcz. Ta pierwsza spod dłuta Ferdynanda Lepke zamieszkała w naszym mieście w sierpniu 1910 roku, niedaleko stąd na placu przed ówczesnym Teatrem Miejskim. Jak podają kroniki, historia jej nie oszczędzała, ucierpiała w czasie wojny. W okresie powojennym, poznając kolejne przestrzenie, zawędrowała do parku imienia Jana Kochanowskiego i zdobi go do dzisiaj. Łuczniczka Nowa, młodsza o ponad wiek, tak, dokładnie, wyszła spod dłuta pana Macieja Jagodzińskiego, który swój ambitny projekt realizował razem z żoną Anetą. Efekt poznamy już za chwilę. Jak zapowiadają artyści, łuczniczka Nowa niemal dosłownie odzwierciedlać będzie rytm miasta, pęd zmieniającego się na naszych oczach świata. Szanowni Państwo, drodzy bydgoszczanie i przybyli goście. Uroczystego odsłonięcia dokonają w tej chwili prezydent miasta Bydgoszczy, pan Rafał Bruski, dyrektor Maciej Figas, dyrektor Opery Nowa oraz Maciej Jagodziński, autor rzeźby. Zapraszam serdecznie panowie. O zabranie głosu poprosimy teraz pana prezydenta miasta Bydgoszczy, pana Rafała Bruskiego, potem pana dyrektora Opery Nowej, pana Macieja Figasa oraz autora tej przecudnej rzeźby, pana Macieja Jagodzińskiego.
Witam serdecznie, szanowni państwo, dziękuję za tak liczne przybycie. Wkrótce koncert, ale myślę, że to wydarzenie jest równie ważne. Zdarza się raz w historii miasta. Moje zasługi są niewielkie tak naprawdę w tej sprawie. Wszedł pan dyrektor Maciej Figas, pokazał zdjęcia, wzmocnił to rzeźbą tej wielkości. No i jak każdy mężczyzna, nie było dyskusji, pozostała rola przekonania radnych. I odbyła się sesja Rady Miasta.
Przyniosłem zminiaturyzowaną rzeźbę, postawiłem przed panem przewodniczącym i no, byłem pewien, że żaden mężczyzna nie odmówi głosować za, a i także panie były również zachwycone. I cieszę się, że ten nowy symbol miasta, jakże charakterystyczny dla nas, pamiętamy o naszej starej łucznicy, o niej na pewno nie zapomnimy, stoi od dzisiaj tutaj pięknie, bawi oczy wszystkich. Strzała, która została wystrzelona, tak bałem się, że trafi w katedrę, ale na szczęście omija, chyba że będą silne wiatry. Cieszę się bardzo, że to dzieło dzisiaj możemy wszyscy oglądać i mogliśmy je odsłonić. Gratuluję pomysłodawcom, tutaj stoją skromnie za moimi plecami i bardzo proszę o głos.
Szanowni Państwo, to szczęśliwy dzień w historii bydgoskiej opery, Opery Nowa. Bardzo się cieszę, że nowa łuczniczka stanęła właśnie przed tym gmachem i mam nadzieję, że z tym gmachem będzie zawsze kojarzona. Mam nadzieję, że jej sława dorówna rzeźbie Ferdynanda Lepke i przy okazji zachęcam wszystkich twórców, aby postarali się, aby otoczenie opery wzbogaciło się o kolejne dzieła sztuki. To nie jest tak, jak powiedział pan prezydent, że jego rola jest niewielka. Przede wszystkim dziękuję panu Maćkowi, twórcy rzeźby, że właśnie przed tym gmachem postanowił zlokalizować swoje dzieło. A panu prezydentowi dziękuję za to, że zaufał nam, zaufał mi, że udało mu się przekonać radnych do sfinansowania tego pomysłu. I pragnę państwa zapewnić, że przed panem prezydentem Bruskim było wielu, do których pan Maciej Jagodziński, twórca rzeźby, uderzał, do których drzwi pukał i dopiero teraz udało się to sfinalizować, za co serdecznie wszystkim radnym dziękuję. Bardzo się cieszę i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że ta rzeźba stanie się symbolem Opery Nowa i Bydgoszczy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zanim przejdę do konkretu, to takie króciutkie sprostowanie, mianowicie ja tu występuję jako autor tej rzeźby, natomiast jestem współautorem. Rzeźba powstała we współpracy z moją żoną Anet. Pozdrawiam. Tak, więc w naszym imieniu chciałbym wyrazić ogromną radość, że mogła stanąć właśnie tutaj przed operą. No bo czy można wyobrazić sobie bardziej prestiżowe miejsce na kulturalnej mapie Bydgoszczy? Mi nic nie przychodzi więcej do głowy. Chciałbym bardzo podziękować panu prezydentowi Rafałowi Bruskiemu za odważną i celną, niczym strzała łuczniczki, decyzję. I również Bardzo serdecznie panu dyrektorowi Maciejowi Figasowi za wsparcie i za życzliwość, na jaką zawsze mogliśmy liczyć w trakcie realizacji tego projektu. Nie śmiem marzyć, by Łuczniczka Nowa zyskała tak wielką popularność, jaką ma Łuczniczka Lipkego, ale no mam nadzieję, że znajdzie życzliwe miejsce w sercach mieszkańców i wpisze się na stałe w ten krajobraz. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, drodzy Państwo. Miejmy nadzieję, że łuczniczka się Państwu podoba i zagości na stałe w przestrzeni naszego miasta i w Państwa sercach.